Cześć! Witam Was, dzień dobry, z tej strony Justyna z kanału Pani od Tarota. Witam Was na prognozie październikowej dla 12 znaków zodiaku. W tym miesiącu użyjemy dwóch talii. Pierwszą z nich sprawdzimy ogólną dynamikę miesiąca, drugą natomiast sprawdzimy poszczególne obszary życia, takie jak relacje, uczucia, emocje, praca, finanse. Sprawdzimy też, z jakimi wyzwaniami będą się mierzyć poszczególne znaki zodiaku. Jeżeli chodzi o ten czas październikowy, to będą miały miejsce przynajmniej dwa ważne wydarzenia astrologiczne, które mogą na nas wszystkich wpłynąć. Pierwsze z nich to wyjście Merkurego z retrogradacji. Na kanale jest filmik poświęcony Merkuremu w retrogradacji i temu, co poszczególne osoby mogą potrzebować sobie przepracować podczas tej retrogradacji. Jeżeli macie ochotę, to sprawdźcie. I to jest pierwsze wydarzenie. Natomiast drugie wydarzenie będzie miało miejsce pod koniec października i będzie to wyjście z retrogradacji Saturna. Te dwie planety po wyjściu z retrogradacji mogą sprawić, że pewne rzeczy, które do tej pory wisiały, ruszą. Sprawy, które się przedłużały, były jakoś tam zawiłe, komunikacja jakoś szła pod górkę, to wszystko może ruszyć, możemy wychodzić powoli z takiego refleksyjnego czasu już z nowymi przemyśleniami. Jak za każdym razem, słuchajcie, weźcie to, co z Wami rezonuje z tej prognozy i odpuśćcie to, co zupełnie z Wami nie rezonuje. Podkreślę też, że warto sprawdzać swój horoskop urodzeniowy, warto do niego zaglądać, warto wiedzieć, gdzie mamy Słońce, Księżyc, Ascendent, gdzie mamy jakiś stellum planet, po to, żeby jak najkorzystniej dla siebie wybrać te prognozy na kanale, po to, żeby one z Wami jak najbardziej rezonowały. Pamiętajcie też, że energetykę czytania można zmieniać, zmieniając swoje przekonania, schematy działania, podchodząc do pewnych problemów inaczej i w ten sposób zmieniając swoje zachowanie, a tym samym kreując swoją własną rzeczywistość. Dobrze, dość słowa wstępu, zapraszam Was już na czytania dla poszczególnych znaków zodiaku. Dobrze, kochani, zobaczmy sobie, co karty wnoszą dla bliźniąt. Pokażcie karty, jakie zdarzenia i energie, jaka dynamika ogólna może czekać nasze astrologiczne bliźnięta oglądające to wideo w październiku.
Co bliźnięta wnoszą w ten październik? Pierwszy tydzień października, drugi tydzień października, trzeci tydzień października i czwarty tydzień października dla bliźniąt. Zanim przejdę do tasowania tych kart, rozłożę sobie jeszcze karty na poszczególne obszary życia, żeby potem już nie tasować i nie dokładać. Pokażcie karty, jakie energie i zdarzenia mogą mieć miejsce dla bliźniąt w relacjach, emocjach, uczuciach, obszarze finansowym, zawodowym i jakie wyzwania mogą spotkać nasze astrologiczne bliźnięta oglądające to wideo w październiku. Dobrze. Obszar relacyjny, relacje, emocje, uczucia. Obszar zawodowy dla bliźniąt. Obszar finansowy. I jakie wyzwania mogą czekać bliźnięta w październiku 2022 roku. Dobrze, zobaczmy, co bliźnięta wnoszą w październik. Karta piątki kielichów. Bliźnięta mogą wchodzić w ten październik z takim poczuciem rozczarowania. Być może mają za sobą bliźnięta trudny okres, być może czekały na jakieś rozstrzygnięcia i te rozstrzygnięcia nie nadeszły. Generalnie ta karta wnosi takie spore poczucie rozczarowania, jakieś poczucie nawet żałoby, straty, taki duży dyskomfort emocjonalny. Przy czym też przesłaniem tej karty jest to, że warto to do siebie dopuścić, owszem, ale nie należy się w tym pogrążać. Tym bardziej, że już w tym pierwszym tygodniu tego rozkładu październikowego, tej ogólnej prognozy, jest karta Słońca, która może wnosić, że po burzy wychodzi słońce, że sprawy, które nie były jasne, których nie można było dograć, gdzie były jakieś nieporozumienia, wyjaśnią się, sprawy się poukładają. Być może też, jeżeli bliźnięta miały gorszy czas fizycznie, energetycznie, to tutaj można spodziewać się jakiegoś takiego lepszego samopoczucia, być może powrotu do zdrowia, być może przypływu energii.
W obszarze zawodowym bliźnięta też mogą mieć tutaj widoki na sukces, tym bardziej, że jest karta Słońca zestawiona z dziewiątką monet, czyli mogą pojawić się jakieś nowe okazje dla bliźniąt i bliźnięta mogą zawodowo też w jakiś sposób zostać docenione, mogą czerpać z tego, co już wypracowały sobie zawodowo. Natomiast też w październiku bliźnięta mogą odczuwać taką potrzebę korzystania ze swoich zasobów. To mogą być zasoby czasu i zasoby pieniędzy, przy czym w karcie dziewiątki monet jest przedstawiony singiel ze zwierzątkiem, czyli można to też po części czytać w ten sposób, że bliźnięta w tym październiku mogą mieć taką potrzebę wycofania się, zaszycia w swoim wychuchanym mieszkanku pod kocykiem, z herbatką, w porcelanowym kubeczku, który sobie wybrały, bo to mogą też być tego rodzaju właśnie zasoby i przyjemności. Natomiast ten okres tutaj takiego bycia ze sobą i dobrego samopoczucia też jest w kartach pokazany. Karty też podpowiadają, że warto, aby bliźnięta w drugiej połowie października planowały, być może planowały jakieś podróże, ale też planowały aktywności zawodowe, aktywności życiowe, ustawiały swój kalendarz, bo ta końcówka października może ubiegać bliźniętom pod kątem natłoku obowiązków, różnych spraw. Tutaj trzeba będzie się wykazać elastycznością, umiejętnością ustalania priorytetów, bo dosłownie bliźnięta pod koniec października mogą balansować i nie do końca wiedzieć, w co mają ręce włożyć, bo tutaj będą się aktywowały różne, różne sprawy, różne kwestie i tych obowiązków może być po prostu dużo. Tak więc tutaj ta elastyczność jest wskazana. Natomiast z kartą Słońca i tą dziewiątką monet można wnosić, że ten październik energetycznie będzie dla bliźniąt całkiem niezłym miesiącem i przy dobrym planowaniu bliźnięta będą miały zasoby czasu i energii, żeby realizować wszystkie te zadania, które Wam się pojawią. Dobrze. Tutaj też być może to będzie kwestia pewnego planowania finansów, jeżeli na przykład trochę poszalejecie na początku października też właśnie, czy ozdabiając Wasze domostwo, czy korzystając z tych zasobów w jakiś inny sposób, czy na przykład właśnie dedykując je na podróż, to być może pod kątem właśnie zasobów finansowych ten październik trzeba będzie sobie jakoś w tej końcówce poukładać. Dobrze, zobaczmy co w relacjach. Cesarzowa, kapłanka, śmierć. No, drogie bliźniaki, w tych relacjach w październiku może się sporo dziać.
Możecie dowiadywać się o jakichś ciążach, to mogą być ciąże w rodzinie, o których do tej pory się nie mówiło i które wyjdą w jakiś sposób na jaw, ale może to też oznaczać, że to Wy, drogie bliźniaki, jesteście w ciąży, bądź Wasza partnerka jest w ciąży i do tej pory nie było tego wiadomo, natomiast teraz ta tajemnica zostaje odsłonięta, no i siłą rzeczy też powoduje tutaj pewną zmianę w tych Waszych relacjach. Natomiast kolejnym znaczeniem może być to, że jeżeli mamy bliźnięta, które były w jakichś relacjach, to może się okazać, że Wasz partner w tych relacjach ma kogoś, ma żonę, którą do tej pory ukrywał, no i tutaj to będzie powodowało jakąś transformację waszego podejścia, czy być może w ogóle będzie powodowało, że wy będziecie, drogie bliźnięta, z tej relacji wychodzić, nie będziecie chcieli być w takiej relacji, gdzie okazuje się, że jesteście tą trzecią osobą, a ktoś was do tej pory po prostu okłamywał. Istnieje też szansa, że jeżeli szukacie partnerki do związku, to wy albo ta partnerka będziecie chcieli to zachować w tajemnicy i być może to też będzie wpływało w jakiś sposób na kształtowanie tych relacji. Natomiast przy tym układzie kart też w październiku dla części bliźniąt mogą wyjść jakieś tajemnice przy istotnych kobietach rodzinnych. To mogą być tajemnice związane z mamą. Być może dowiecie się czegoś o mamie, co będzie powodowało tutaj zmianę w waszej relacji. Być może dowiecie się czegoś o swojej żonie i to też może powodować zmianę w waszej relacji. To może być też informacja na przykład o teściowej. Natomiast tutaj ta zmiana nie zawsze będzie oznaczała wyjście z relacji, ale może oznaczać jakieś takie solidne transformacje. Owszem, to wyjście z relacji też jest możliwe, ale to nie jest jedyny możliwy sposób postępowania. To może być właśnie transformacja też relacji. Natomiast dla części osób ten październik też może wnosić, że te osoby będą bardziej eksplorowały swoją kobiecość, która do tej pory była w jakiś sposób ukryta. Przetransformują sobie troszeczkę swoje poglądy właśnie na tą swoją stronę kobiecą, będą ją chciały bardziej ujawniać i tutaj tą stronę kobiecą mają nie tylko panie, panowie też mają swoją stronę żeńską, którą często chowają, natomiast ona też po jej integracji w jakiś sposób może Was wzbogacić i tutaj to może być pokazane właśnie jako taka też transformacja na poziomie własnej emocjonalności, no bo te karty są o emocjach, o uczuciach i o relacjach i w jakimś sensie no, to też należy do tej naszej emocjonalności. Dobrze, zobaczmy, co w obszarze zawodowym dla bliźniąt.
Piątka monet, królowa kielichów i król monet. Ten początek października może bliźniętom upływać pod kątem jakiegoś zubożenia w obszarze zawodowym. Ta karta może wnosić, że być może bliźnięta dostaną odmowę przy jakichś prośbach, decyzjach, podaniach, przy jakichś staraniach zawodowych, które były dla bliźniąt ważne i być może to będzie się również wiązało z tym rozczarowaniem, które bliźnięta wnoszą w ten czas zawodowy. To może być również utrata jakiejś pracy, którą bliźnięta wykonały, to znaczy, że na przykład zmieniły się warunki, że ta praca już nie jest potrzebna, czy również, że z jakichś powodów technicznych być może część pracy się zagubiła i nie było kopii zapasowej, więc tutaj, drogie bliźnięta, róbcie backupy, jeżeli jest to w jakiś sposób powiązane z tym, co robicie. Być może to też wnosi, że u bliźniąt, które pracują zespołowo, w tym czasie, początku października, po prostu będzie też mniej osób w pracy i bliźnięta jakoś to odczują. W każdym razie tutaj ten pryzmat zubożenia w obszarze zawodowym może u bliźniąt powodować różne spore emocje. Bliźnięta, no tak jak tutaj jest w tej karcie, co bliźnięta wnoszą w październik, mogą się z jakiegoś powodu czuć rozżalone. Natomiast ta decyzja też może być powiązana właśnie z osobą waszego przełożonego i tutaj, tak jak powiedziałam, to dla bliźniąt może być trudne emocjonalnie. Natomiast dla części bliźniąt też jest możliwe, że mimo tych emocji bliźnięta umiejętnie poradzą sobie z tą sytuacją, poradzą sobie z tą sytuacją z klasą i na koniec miesiąca są pokazane w takiej prestiżowej karcie, więc być może mimo początkowej perspektywy, w której bliźniętom wydaje się, że wszystko stracone i sporych emocji, jakie to może budzić, jednak ten miesiąc zakończy się na takim pozytywnym akcencie, na akcencie docenienia. Być może część bliźniąt faktycznie, jeżeli starała się o jakieś awanse, o jakieś nowe prestiżowe projekty, to uda im się to dostać. Natomiast tutaj po prostu też dla części bliźniąt w tej końcówce października może wybijać właśnie postać przełożonego, czyli takiej osoby tutaj bardzo poukładanej, osadzonej, takiego zwierzchnika, który jest bardzo pragmatyczny w tym, co robi. Może być też tak, że ta praca na koniec października bliźniętom się po prostu opłaci, złapią jakiś prestiżowy projekt, zostaną docenione i tutaj karty po prostu radzą, żeby w tym październiku też wszelkie sprawy załatwiać z klasą. W taki elegancki sposób i nie dać się tutaj porwać nadmiernym emocjom, tylko być raczej pragmatycznym i osadzonym. Dobrze, zobaczmy sobie, co dla bliźniąt w finansach.
Początek października może bliźniętom upływać pod kątem blokad, przy czym najczęściej są to blokady wynikające z nas samych. Jeżeli spojrzycie na tą kartę, to zobaczycie, że tutaj jest na niej namalowana postać, która jest dosyć luźno związana i owszem, ona jest otoczona mieczami, ale wystarczyłoby, żeby zrobiła kilka kroków i znalazłaby się w zupełnie innym miejscu, poza tym miejscem, gdzie znajdują się te miecze, i ta karta reprezentuje nasze wewnętrzne ograniczenia i blokady. To mogą być takie ograniczenia i blokady jak przekonanie, że no przecież ja nie mam z czego oszczędzać, przecież robienie budżetu jest bez sensu, czy na przykład nie mogę sobie kupić takiej drogiej rzeczy, na przykład drogich biletów na koncert. Natomiast karty też pokazują, że w tym obszarze finansowym bliźnięta mają taką swoją analityczną, racjonalną część, która będzie w stanie im pomóc rozprawić się z tymi ograniczającymi przekonaniami po to, aby się tutaj w tych finansach poukładać, być może zrobić ten budżet, być może przeanalizować tą swoją sytuację, zaplanować ją po to, aby bliźnięta również w tym październiku mogły realizować jakieś satysfakcjonujące dla nich cele, czyli na przykład właśnie kupić sobie bilet na koncert, mimo że tak naprawdę no, to nie jest nic materialnego, nic trwałego, ale dla części bliźniąt jest to po prostu pociągające i atrakcyjne emocjonalnie. Natomiast dla części bliźniąt w kwestiach finansowych mogą również wrócić jakieś zaległe kwestie administracyjne. Możecie, drogie bliźnięta, mieć jakieś kontrole, być może ze skarbówki, być może z jakiegoś urzędu, być może ktoś się do Was odezwie z jakimś zaległym, niezapłaconym podatkiem gruntowym, czy użytkowaniem wieczystym, czy czymkolwiek innym. Tutaj warto tą sytuację monitorować. Też mam takie poczucie, że być może dla części bliźniąt wrócą jakieś kwestie administracyjne też związane przy finansach z mamą i z jakąś tajemnicą, która do tej pory tutaj nie była znana. Natomiast przesłanie od kart jest takie, że macie, drogie bliźnięta, zasoby, żeby ze swoimi ograniczającymi przekonaniami się rozprawić i że być może ta wasza sytuacja po jej uładzeniu, po jej ustrukturyzowaniu nie jest taka zła i że możecie realizować część swoich pasji, o której do tej pory być może nie myśleliście. Dobrze, zobaczmy sobie wyzwania dla bliźniąt na październik. Piątka buław, dziesiątka mieczy, ósemka buław. Część bliźniąt w październiku może mieć taką pokusę, żeby wdać się w jakieś potyczki, przepychanki, gównoburze, żeby wytracać energię na rzeczy, które bliźniąt bezpośrednio nie dotyczą. Natomiast część bliźniąt też może po prostu brać udział w różnego rodzaju konkurencjach. I przez konkurencję rozumiem to, że jeżeli na przykład aplikujecie na jakieś stanowisko, to być może będziecie mieli konkurencję. Natomiast tutaj karty pokazują, że w tych projektach może się okazać, że Nie wszystko pójdzie zgodnie z Waszą myślą, że dojdziecie do jakiegoś martwego końca, do jakiejś ściany, że te projekty zawodowe, życiowe się po prostu sypną, zamkną się w sposób, którego bliźnięta by nie chciały i być może to będzie miało miejsce tutaj, przy tym obszarze relacyjnym, gdzie bliźnięta na przykład dowiedzą się, że są tą trzecią osobą w relacji i będą chciały z niej wychodzić. Być może będzie to w obszarze zawodowym, gdzie bliźnięta odczują jakieś zubożenie, czegoś być może nie dostaną. Natomiast przy tej karcie istotne jest robienie analizy, czyli tutaj też pokrywa się to z dwójką buław, robienie analizy i planowanie dalszych posunięć, wyciąganie wniosków, sprawdzanie, czy na przykład jeśli faktycznie okazało się, że ja jestem tą trzecią osobą w relacji, to czy gdzieś po drodze były jakieś sygnały, które mogły mnie uprzedzić o tym, że coś jest nie tak i czy mogę z tej wiedzy jakoś skorzystać, żeby nie wmanewrować się ponownie w taką sytuację. Tak więc tutaj w wyzwaniach, drogie bliźnięta, no coś może nie pójść po Waszej myśli, natomiast karty polecają, aby z tego doświadczenia wyciągać wnioski. To nie zawsze musi być definitywny koniec, to może być również jakieś tutaj tąpnięcie na przykład, jakiś taki wszechświatowy pstryczek w nos, który powie Wam, no nie zawsze będzie po Twojej myśli, natomiast Wy możecie spróbować obrócić to jeszcze trochę na swoją korzyść i wyciągnąć z tego doświadczenia dla siebie jakieś wskazówki na przyszłość. Tutaj też bliźnięta mogą dostawać jakieś informacje w październiku, które będą dla nich w jakiś sposób stanowić wyzwanie. Być może będzie to natłok jakichś różnych rzeczy i spraw, które bliźnięta będą musiały pogodzić pod koniec października, w którym bliźnięta będą musiały się odnaleźć i ustalać priorytety. Być może to będą właśnie te wiadomości związane z jakąś kontrolą administracyjną, z jakimiś zaległymi sprawami, czy wyjdzie właśnie ta tajemnica relacyjna, że dostaniecie jakąś wiadomość tak troszeczkę znienacka, na przykład ktoś do Was zadzwoni i powie: ej, widziałam Twojego faceta z jakąś inną dziewczyną i Wy zaczniecie to drążyć. Natomiast to nie musi odnosić się koniecznie do tych sytuacji, to może być właśnie ten nadmiar obowiązków, ten nadmiar spraw, które po prostu bliźniętom we wrześniu wpadną i będzie to wyzwaniem, żeby to wszystko jakoś w tym wrześniu pogodzić. Oczywiście nie we wrześniu, tylko w październiku. Przejdźmy sobie jeszcze do krótkiego podsumowania tego października dla bliźniąt. Bliźnięta w październik mogą wchodzić z pewnym uczuciem rozczarowania. Być może coś nie poszło po Waszej myśli i jesteście trochę przytłoczeni, trochę smutni, rozczarowani. Natomiast warto pamiętać, że po burzy wychodzi słońce i w tej ogólnej dynamice ten październik rysuje się całkiem nieźle. Bliźnięta też mogą mieć taką potrzebę trochę wycofania się, poprzebywania samemu ze sobą, celebrowania tego, co już sobie wypracowały. Natomiast karty podpowiadają, że warto ten październik w drugiej połowie planować, warto obserwować i analizować po to, żeby sobie poradzić z tymi wszystkimi obowiązkami, które bliźnięta mogą mieć pod koniec października, bo tutaj się naprawdę sporo może dziać. Również w obszarze zawodowym możecie dostać jakąś dodatkową propozycję zarobku, jakiś mały projekcik. W relacjach, jeżeli ktoś szuka osoby do relacji, to pojawia się ewentualnie osoba w typie cesarzowej, czyli partnerka do relacji, natomiast ta osoba bądź wy sami może chcieć, aby ta relacja była ukryta i aby nie była jawna. Jednak też dla osób, które już są w jakichś relacjach, możliwe, że okaże się, że wasz partner ma już partnerkę i że wy jesteście tą trzecią osobą, ta tajemnica wyjdzie na jaw i wy będziecie sobie chcieli tą relację transformować bądź zupełnie z niej wychodzić. Mogą też wychodzić jakieś kwestie, które do tej pory były ukryte przy mamie, żonie czy teściowej i też będą prowadziły do transformacji relacji. Tutaj w tym październiku dla bliźniąt jest spory potencjał transformacyjny przy kobietach tak naprawdę. Jeżeli chodzi o obszar zawodowy, bliźnięta mogą doświadczać jakiejś straty, jakiegoś zubożenia, które może u nich wywoływać spore emocje, ale karty radzą, żeby tutaj wszelkie sprawy załatwiać z klasą i dzięki temu być może ta końcówka października jednak upłynie pod takim znakiem docenienia i tego, że bliźnięta ostatecznie znajdują się w jakiejś prestiżowej pozycji, w prestiżowym projekcie, czy być może dostaną awans. Być może dla części bliźniąt też w tym obszarze zawodowym po prostu będzie istotna postać szefa. Jeżeli chodzi o obszar finansowy, to tutaj karty pokazują, że październik może być dla bliźniąt czasem, gdzie początkowo bliźnięta będą się mierzyć z jakimiś swoimi ograniczającymi przekonaniami, natomiast bliźnięta mają zasoby, żeby sobie z nimi poradzić i uporządkować swój obszar finansowy tak, aby starczyło im również pieniędzy na jakieś dla nich aktywności satysfakcjonujące emocjonalnie, na jakieś pasje. Natomiast dla części bliźniąt to też może wnosić, że pojawią się jakieś sprawy administracyjne z przeszłości, jakieś kontrole, coś takiego może tutaj przy tych finansach się pojawić. Jeżeli chodzi o wyzwania, to październik dla bliźniąt wnosi, że być może nie ze wszystkich konkurencji wyjdziecie zwycięsko. Karty też przestrzegają przed angażowaniem się w spory, które tylko wytracają Waszą energię, a nie są konstruktywne. Natomiast gdyby już się okazało, że jakieś Wasze projekty życiowe, zawodowe, relacyjne zakończyły się w taki sposób, w jaki nie chcieliście, to karty mówią, że tutaj warto analizować, wyciągać wnioski po to, żeby w przyszłości tej sytuacji uniknąć, szukać tych rzeczy, które Wam zaprocentują w przyszłości.
I postarać się przetransformować to doświadczenie jako coś, co może Was wzmocnić. Istnieje też szansa, że w wyzwaniach bliźnięta będą dostawały sporo wiadomości, informacji o rzeczach, które być może będą na nie w jakiś sposób emocjonalnie wpływać, tak jak na przykład w tym obszarze relacyjnym może się odsłonić jakaś tajemnica, która będzie prowadziła do transformacji, czy w obszarze zawodowym też bliźnięta mogą dostać jakieś informacje, które będą dla nich trudne. Natomiast ta ósemka buław w wyzwaniach też może wnosić, że po prostu pod koniec października będzie się dużo działo, bliźnięta będą miały bardzo dużo spraw do pogodzenia. Dobrze, kochani, bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tej prognozy. Mam nadzieję, że Wam się podobała. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę, dajcie suba. Jeśli jesteście zainteresowani czytaniem indywidualnym, napiszcie mi maila. Tymczasem dziękuję Wam bardzo. Do usłyszenia. Cześć!